Cześć, witajcie. Dzisiaj zagramy sobie w Limbo. Tak, jest to taka nowa mała seria na moim kanale. Z tego co wiem, ta gra jest dosyć krótka, więc postanowiłem tutaj nagrać. Ogólnie jedyną styczność miałem 2 minuty temu z tą grą i jeszcze ktoś do mnie na Skype'ie zadzwonił, jak nagrywałem, więc tak trochę mnie to zirytowało. Kurwa, no moje... Kraków to jest miasto, w którym bardzo dużo się trąbi, wiecie? Jakiś korek chyba się zrobił i debile teraz trąbią. Akurat jak ja nagrywam, to akurat wszystkim zachciewa się trąbić. Okej, a więc w tej grze wcielamy się w takiego ciemnego ludzika i mamy takie fajne białe oczka. Ojej, o! Rozpędziłem się za bardzo. I cały czas idziemy w prawo. Coś jak Mario, tak mniej więcej, co nie? Tylko że bez takich, nie aż tak cukierkowo. Tutaj już znam, trzeba przeskoczyć. Tutaj trzeba złapać. Robię to w miarę na szybko, ponieważ no, szkoda mi tak trochę czasu, co nie? Żeby powtarzać to, co było minutę temu dosłownie. I tutaj bardzo żmudne schodzenie na dół. Czemu się podnoszę do góry? Tak, a więc ostatnio mój kanał jest bardzo aktywny. Ten film będzie drugim, który wrzucę. A niestety muszę was ostrzec, że przez najbliższy czas nie będzie zbytnio dużo znowu filmów. Wyjeżdżam do babci. Akurat jak wakacje się zaczęły, to matka, a kurde, no jedziesz se na wieś i koniec, tak? I tyle. To jest smutałkę strasznie, więc smutne to jest. No ale nie martwcie się, i tak mój kanał ma taką aktywność póki co, że raz na jakiś czas coś rzucam. No ale liczy się jakość, a nie ilość, tak? Jak nagrywam, to nagrywam od serca. Ogólnie dzięki za 91 subów. Dobra, więc tutaj gadałem o takich pierdołach, ponieważ schodziliśmy po linie. Ale... O, jak się ciemno zrobiło, ciemno jak w dupie u Afroamerykanina. Dobra, tu jest łódka. Ojejku, jak jasno teraz. Ogólnie ta gra jest dosyć śmieszna. <laughs> Jakaś taka smutna, ale i śmieszna, bo ten ziomek taki śmieszny. Ogólnie gra była za darmo na Steamie. Mam nadzieję, że wiedzieliście o tym. Jeżeli nie, no to trudno. To nie pogracie sobie w Limbo. Chyba że sobie kupicie. Ogólnie gra była za darmo i dużo osób właśnie to pisało. Więc pomyślałem, zagram sobie, może nagram. Słyszałem, że krótka gra. Wziąłem u JJ Jokera kawałek. No ale cóż, trzeba samemu przetestować, tak? Dobra, spróbuję się tu wspinać. Chwila, chwila. Nie ma takiego czegoś na dole, czy coś? Żeby się spiąć? Może tą łódkę się dam. Da się jakoś tam przechylić. Złap. O, widzicie? Da się łódkę wyciągnąć. Ciągnij, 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 ciągnij i gitara. Dobra. Teraz stąd tu. I tutaj jest znowu jakaś Ojejku, posparzy mi się wspinamy. Coś czuję, że będziemy musieli tutaj przeskoczyć. Dobra. O, udało się. Oj, po co się puszczałem? Dobra, dobra.
Okej, i hopsia. Okej, dobra. I. Kurde, no. Aha! <laughs> Ziutek Seren. <laughs> Złamał se karczek. Dobra. Jeszcze raz powtarzamy. Ogólnie to jest takie... Z czym mi się to kojarzy? Z jakim to gatunek? Wiem, jaki to jest gatunek, ale zapomniałem słowa. To mi się kojarzy z Trinem. Bo w Trine ogólnie są te pułapki. Musisz te pułapki ustawiać. Nie pułapki, tylko te różne przeszkody i... Kurde. I musisz ciągle iść w prawo. Tylko tam masz trzech bohaterów chyba. Dobra, złap się typie, złap się, złap się, złap się, złap się. Ale on fajnie tymi rączkami wywija. Nie, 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 nie! Boże, ale jestem nobem w tą grę. Ja dużo Lola gram, naprawdę. Takie proste gry jakoś mi nie przychodzą przez głowę. Bo w LoLu to trzeba, kurde, złap się tego, no. W LoLu to trzeba się bardzo skupiać, jak się gra na przykład Xin Zhao. Trzeba W nacisnąć i Q. Dobra, tak trochę bardziej na poważnie. Ogólnie podobają mi się takie gry, szczerze powiedziawszy. Są dosyć takie chillujące w sumie, tak? Skupiacie się na czymś. Chociaż wiecie, jakbym to już, nie wiem, jeszcze z 7 razy to spadł, to pewnie bym z jakiegoś rage'a dostał, no ale wiecie. No widzicie, to wystarczyło nacisnąć ten prawy. Ja chciałem, tak wiecie, zakołysać się i wskoczyć dopiero. Śmieszkowo tak trochę. Dobra, gdzie to idziemy? Jakieś pola, łąki, lasy. O! <laughs> To jest pułapka, to wygląda jak... To wygląda jak takie coś. To wygląda jak takie ładne, nie wiem, trawka, tak? <laughs> Czemu? Czemu tu skoczyłem? Dobra, przyciągniemy sobie to. <laughs> Mu główka odleciała, smutek. Fajne jest to, że się wczytuje jak skiny od razu. Dobra. I op! Ała, za późno wyskoczyłem. Dobra, mam pomysł, tak. <laughs> Co za debil. Dobra. I hopsia. I hopsia. O, udało się, dobra. Wystarczyło przeskoczyć to dobrze. Teraz to trzeba uważać, czyli trzeba mieć oczy z tyłu głowy, tak? A najlepiej jedno w dupie. Nie podoba mi się ten ul. Nie wiedzą jak... <gasps> Wiedziałem! Właśnie chciałem się zatrzymać. Aleluju. Wall.
<laughs> Co ja robię? Ja wiem, teraz trzeba to tak. Aha, bez powodu to tu nie jest. Chwila, wezmę to tutaj, żeby było pode mną. Ale skoczę sobie tutaj. Widzicie? Odcięło się i teraz się rozbujam. I skoczę. Kurde, nie udało się. Co? To dalej to działa. Ale smutne. Ale bez sens. Chociaż nie, w sumie jest sens trochę. Troszeczkę dziwnie gra działa, 30 FPS-ów. Może wina tego właśnie update'a GTA, no ale bez przesady, panowie. Kurde. Jeszcze raz może się uda teraz. I hopsia. Okej. Kurde, jeszcze raz. Hopsia, hopsia. O, właśnie o to mi chodziło. Spinaj się. Teraz się rozbujać letko. I łop. Dobra, gitara. Ogólnie ten nasz ziomek ma fajną fryzurę. Dobra, patrzymy się na ziemię, czy nie ma tych ich. O, co mnie? Nie, nie, to nie jest to. Kurde, trzeba strasznie uważać, to jest takie irytujące. Jak się ginie już któryś raz. Co za dźwięk w ogóle jest? Tam przejść w środku. Tu jest jakieś kamyczki. Dobra, zobaczymy teraz. Muszę tu chyba wskoczyć, tu i siup. O, wiedział! Wiedział! Kurde, myślałem, że mogę wskoczyć na to. Wiedziałem, że tak to będzie wyglądać. Takie małe kamyczki na początku tak dla niepoznaki, a potem jeb, taki kurde 200-kilowy kamień. Dobra. Dobra, ładnie spadło. Mam nadzieję, że nie będzie więcej takich. Zobaczymy, jak to pójdzie. W praktyce tak naprawdę. Dobra, tu nic nie ma. Tutaj też. Dobra, jesteśmy bezpieczni chyba przynajmniej najbliższe 10 sekund. Dobra. O, to mi się coś nie podoba. Okej, dobra. Co też nie wybuchło pode mną? Tutaj za bezpiecznie tutaj jest. Gdzie to są jakieś takie liany i takie jakby tam udało się skakać. Boję się, że coś źle zrobiłem. Chwila, może to jakoś rozbujać, żeby to wpadło tam? O, idealnie. Nie, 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 nie! Ej, nie, on się topi, jak wchodzi do wody tylko. Biedaczek. Smutałkę. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, nie! Łap, łap, łap się. Walka na śmierć i na życie. W ogóle ciekawe, o co chodzi z tą grą. Dlaczego to jest taki ciemny ludek? Dobra, spróbujemy pchać. Może trzymajmy się po prostu tego jakoś. <laughs> Wtopił się w dwumetrowej kałuży. Dobra, jeszcze raz.
Dobra, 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 dobra. Don't worry, mate. Kurde, utopił się. Ciekawe, jak to zrobić. Chwila, coś tu źle robi. Może by to tak wyjąć na zewnątrz albo coś w tym deseń. Chwila, wezmę to tutaj. Chwila, może by to jakoś tu właśnie... Tutaj była taka lianka, tak? Może się da na to wskoczyć. Gdzie bingo? Bingo. <laughs> Okej. Aha, mam się tu chyba roztegotać, jak to mawiają. Tylko w drugą stronę się muszę złapać, chwila. Puśćcie, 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 puśćcie. Okej, puśćcie. Kurde, tak do swojej żony powiedzieć. Puśćcie. Dziwko. <laughs> Dobra, i lewa. Nie, sorry, lewa, prawa i... Kurde, trochę wyżej muszę być. Kurde, co ja robię? Dawaj, dawaj, dawaj. O, może by się tu dało jakoś czegoś złapać. O, idealnie. Czyli ta gra ma taką logikę, im wyżej, tym lepiej chyba. Dobra. Jesteśmy tutaj u góry. Tutaj muszę się złapać, dobrze. To jest normalnie Assassin's Creed 5. Idealna grafika pod to. Bez kitu, naprawdę. Bardzo, bardzo, bardzo fajna. To się chyba rozwali tutaj. O. I w ten sposób chyba zdobyliśmy sobie kłodę. Zobaczymy, czy teraz się opłaca tam w ogóle schodzić na dół. Może tak, może nie. Byleby nie było źle. Może tak, może nie. Dawaj, opuść. Przeżył. Rąbany. Na wszelki wypadek wezmę to ze sobą, może się do czegoś przydać. I tak, tą kłodę. Tą kłodą chyba sobie przepłyniemy. Gdzie? Konrad bardzo mądry człowiek. Właśnie z tą lianką mi się coś nie podobało. To nie jak to wepchać dalej, chwila. Żebyśmy się nie utopili. Aha, tutaj chyba się już rozpędzę. O, idealnie. Dobra, jeszcze kawałeczek zagramy i mi się wydaje, że to będzie tyle w tym odcinku. Wiem, że tą grę chyba w godzinę się przechodzi, coś koło tego. Nie jestem pewien, nie będę tutaj... O, tam jest pułapka. Tam będziemy mogli wejść chyba na górę znowu. W tych drzewach. Co to kurwa? Pająk. Słyszycie ten dźwięk taki, jakby kurde Bugatti się normalnie... Boże święty. Co to było? Da się tu, nie da się jakoś gdzieś tu wejść? Arrasy. Arrasy, annasy, chwila. Chyba że to jest po prostu kończyna drzewa, ale wyglądało jak jakiś kurde pająk. Mnie to zeżre, no to kończę odcinek. W następnym odcinku sobie rozkminimy, jak to przejść. Bo to jest na pewno ostatni stage, jaki chcę tutaj teraz przejść. Wiem, że to są rozdziały ogólnie, chwilę. To jest pająk. Patrzcie, no mnie...
To mnie zeżre. Ule. Biedny ziomek. Dobra, w takim razie dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się, miejmy nadzieję, w następnym odcinku, który zobaczymy, kiedy będzie. Może w lipcu przyjadę do domu, chyba że teraz nagram jeszcze następny jakiś na zapas. Więc do zobaczenia, cześć, na razie, yo!